Cześć kochani, witamy Was w kolejnym podcaście na naszym kanale. Już tak naprawdę takim trzecim prawilnym podcaście. Julia, liczysz? Dasz radę do trzech.
No bo zastanawiałam się, ile będzie, jak wrzucimy tam, to tak.
To będzie czwarty, ale trzeci prawilny.
Tak.
<laughs> No. I dzisiaj sobie... A, i z tej strony Wiki.
I Julia?
I dzisiaj pogadamy sobie o czymś... No cóż, filmy już były, książki już były, Obraz... O, o, obrazów jeszcze nie było, <laughs> więc...
Przyszedł czas na... Przyszedł czas na seriale. I to będą seriale, które są, wywarły na nas jakieś wrażenie i są, ustaliłyśmy chyba, że pouczające.
Tak. Są to seriale ambitniejsze, ale nie ambitniejsze pod względem e, produkcji, tylko pod względem tego, że czegoś nas nauczyły, albo przestraszyłaś mnie, króliku, albo że
Mam takiego strasznego królika.
tak, jest straszna, albo które po prostu sprawiły, że, że uważamy, że są warte polecenia i że są warte e, uwagi, bo mhm. są mocniejsze albo bardziej,
Po prostu wryły się w pamięć.
ale nie na takiej zasadzie, że no, są bajeczką albo taką przyjemną historyjką, tylko właśnie czasami, przynajmniej jeden z moich seriali, czasami bolą. Więc tych seriali mamy cztery, każda po dwie. I kto zaczyna?
Wylosujmy. Nie, dobra, zaczynaj.
Dobra, pa- okej. Okay. Chciałam papierkami nożyce, ale dobra. Więc ja chyba zacznę troszeczkę od takiej lżejszej produkcji, chociaż ciężko mi powiedzieć, czy ona jest faktycznie lżejsza. <clears throat> Na pewno lżejsza od tej drugiej. Więc jest to Unorthodox i jest to e, czteroodcinkowy serial, miniserial, opowiadający historię e, dziewczyny, która ucieka od ortodoksyjnego, z ortodoksyjnego świata Żydów e, do Berlina. I no jest to piękna historia, historia, która mnie bardzo wzruszyła. Jest to historia na faktach, na podstawie książki, którą napisała dziewczyna na podstawie swoich doświadczeń. I no jest to książka, jest to serial bardzo y, miejscami trudny, bo tak naprawdę po pierwsze możemy poznać historię tej bohaterki, po drugie poznajemy historię, y, wygląd tego, jak wygląda takie y, miejsce, gdzie żyją ortodoksyjni Żydzi, tego, jak bardzo kobiety mają mało do powiedzenia w tej społeczności, y, tego, jak to życie tych bohaterek jest ciężkie i nastawione tylko na to, żeby rodzić dzieci. Więc jest to na pewno w pewnym sensie ciężka historia, chociaż mi się bardzo szybko w ogóle oglądało. Jest to świetny serial.
Cztery odcinki tam.
Tak, ale one są dłuższe, chyba trochę ponad godzinę, więc no jesteście w stanie to obejrzeć w jednego wieczora.
Ale długie?
E, więc tak, taki maraton.
Taki maraton.
Ale uważam, że warto, naprawdę. I nie chcę spoilerować, ona po prostu trafia do tego Berlina, poznaje tam pewnych ludzi i są cały czas retrospekcje tego, jak wyglądało jej życie w przyszłości i coraz więcej się o niej dowiadujemy. I myślę, że nie musicie nic więcej wiedzieć na początek.
No brzmi ciekawie, co ja, co ja nie oglądałam serialu.
Eee... A ci polecałam, no ale tak nie słuchasz.
Ale chociaż nie, zaczęłaś oglądać oba chyba seriale, <laughs> które ci polecałam.
No właśnie, więc...
Ale zaczęłaś.
Ale które?
No zaraz powiem.
Aha. A, no dobra. <laughs> Więc... No, to by było chyba na tyle, nie muszę mówić nic więcej. Jest na podstawie książki, książka też jest dość popularna. Serial jest na Netflixie dość nowy, jest chyba z dwa tysiące dziewiętnastego albo no chyba dziewiętnastego roku, więc nie wiem, czy dalej jest na Netflixie tylko.
Możliwe, ale...
Bo wydaje mi się, że on to był ten serial, który pojawił się tylko na jakiś czas, ale nie jestem pewna, więc bo oglądałam go chyba już jakiś rok temu, więc ee, musicie sprawdzić. A jak nie, to na pewno jest gdzieś dostępny i tak. Teraz ty.
Dobra, to ja zacznę może od serialu, który nie wiem, nie wiem, czy większość osób zna, ale mi się kojarzy tak z takim popularniejszym serialem. Um, I chodzi tutaj o Black Mirror. I jest to serial, e, który ma e, jeju, chyba cztery sezony albo pięć.
Nawet nie wiem, czy nie pięć.
No, e, w, różnie jest podzielony, bo w pierwszym sezonie są trzy odcinki, w drugim trzy, no potem sześć. No więc tak nieregularnie, ale e, no jest to o tyle nietypowy serial, bo że każde odcinki opowiadają o czymś innym i nie można po prostu sobie w różnej kolejności je oglądać, ale łączy je jedno, czyli czarny scenariusz. Czarny scenariusz przyszłości, bliskiej przyszłości. Każdy skupia się na innej ścieżce, w której stronie, w którą świat mógłby pójść albo pójdzie, no nie wiemy. Jest na granicy takiej fantazji i świata realnego. No, <laughs> trudno mi mówić o tym, bo właściwie w sumie każdy odcinek jest inny i jedne są
Ale w większości łączy się z mediami. Z tego, co zauważyłam po dwóch odcinkach, które obejrzałam. <laughs> Czy nie? Czy się mylę?
z technologią.
No, to o to mi chodziło, sorry.
Bardziej tak, tak. <laughs> E, no, no faktycznie, ja nie pamiętam, znaczy pamiętam każdy odcinek, ale no jakoś sobie tego nie połączyłam w sumie.
Nie umiem się wysławiać. <laughs> Połącz kropki.
Ale, <laughs> ale to jest serial, myślę, że nie dla każdego, bo niektóre sceny są naprawdę takie... Mną na pewno wstrząsnął jeden odcinek i naprawdę nie mogę powiedzieć, w którym był sezonie, ani który to był odcinek, ale no, są tam momenty takie dość tragiczne, e, które mogą poruszyć człowieka, ale na pewno warto jest obejrzeć ten serial ze względu na przemyślenia, jakie można po nim mieć. Ja miałam na przykład przemyślenia, no bo jest dość takim serialem na którym można pokontemplować. Więc yy, no jak nie boicie się jakichś scen przemocy i <laughs> no takich dość mocnych, że tak powiem, i lubicie taki klimat, no to bardzo polecam.
No dobra, no to teraz ja.
Tak, Trzeci serial.
E, trzeci serial. I to jest serial, który należy do topki moich ulubionych, chociaż Unorthodox też, ale to jest taki jeden naprawdę z seriali, który po prostu uwielbiam i polecam każdemu. Jest to serial naprawdę dość mocny i nazywa się Big Little Lies, Wielkie Kłamstewka. I jest to historia trzech matek, właściwie to czterech albo nawet pięciu, ale główne wydarzenia skupiają się w głównej mierze na tych trzech e, bohaterkach. I jest to przede wszystkim gwiazdorska obsada. To jest obsada, która po prostu powinna przyciągnąć każdego, bo w głównej obsadzie mamy na przykład Reese Witherspoon, e, Shailene Woodley, chyba tak to się czyta, nie, przepraszam, jeśli ten, e, jeśli kogoś urażę, Nicole Kidman, moją kochaną, Zoe Kravitz czy Laurę Dern, więc e, zdecydowanie jeśli ktoś, e, jeżeli kogoś z was, e, ktoś z was lubi te aktorki, to zdecydowanie.
A co cię poruszyło właśnie?
A, ale poczekaj, bo chcę jeszcze powiedzieć o, w drugim sezonie pojawia się Meryl Streep, więc jeżeli kogoś nie, przy, nie przekonały, yy, nie przekonały te aktorki, o których powiedziałam przed chwilą, to Meryl Streep chyba jest taką walutą przetargową. <laughs> Więc serial jest trudny, bo opowiada historię właściwie tych pięciu kobiet, no ale powiedzmy, ja się skupię teraz na, na trzech z nich. E, opowiada o ich trudnościach, o tym, co one przeżywały i w pewnym sensie są to często dramaty, które, e, które jakby są schowane za taką taflą właśnie idealnych matek, idealnych żon, kobiet, które powinny być szczęśliwe, ale z jakiegoś powodu nie są. Mają swoje problemy, problemy w małżeństwach albo e, problemy, e, albo ścigają je demony przeszłości. I wszystko to jest i wszystko to jest y, y, jeszcze dodatkowo okryte historią śmierci jednego, z jednego z bohaterów.
Jakie ładne określenie.
Wydaje mi się nawet, że nie wiemy kogo aż do końca. Y, chociaż mogę się mylić też, bo y, też jakiś czas temu ten film oglądałam. A Julik, Królik mnie liże i trochę się boję.
Ona tak wyraża wdzięczność jej.
<laughs> Za co mi dziękuję.
Nie wiem, ty... O, położyła się.
Spoko, stara. Mm, widzisz, ciotkę, ko- ciotkę kochasz bardziej.
Ona cię lubi. Tak. Nie, po prostu kocha ciotkę.
Jasne, <laughs> okej. Okay. I no jest to na pewno taki, taki serial, który jest dość intensywny.
On ma ogólnie dwa sezony i jak to jest często w, w serialach na podstawie książki, ja się tego sezonu obawiałam drugiego, no bo on jest dodany. Ale to jest zdecydowanie zaleta. Uważam, że drugi sezon był potrzebny. Ma być jeszcze trzeci, liczę, że go nie schrzanią. E, więc myślę, że też nie mogę za dużo o tym serialu powiedzieć, dlatego że właśnie, że, e, że to będą spoilery.
No chyba wystarczająco powiedziałaś.
Więc e, oddaję głos mojej rozmówczyni. Oddaję głos do studia.
Mm. <laughs> Tak, i teraz powiem o serialu, który naprawdę mną wstrząsnął, chociaż może się nie wydawać, bo ma takie pozory śmiesznego, komiksowego stylu, który nie wnosi żadnych e, większych wartości ze sobą, ani przemyśleń. E, I mówię tu o BoJacku, serial BoJack Horseman, który naprawdę bardzo szanuję. Oglądałam go dwa razy, a u mnie to jest <laughs> cud, że e, no jak coś oglądam już dwa razy, to no i
Jak ona coś w ogóle ogląda, to...
nieprawda, nadrabiam teraz wszystko.
No dobra, niech ci będzie.
Ale no jest to opowieść o koniu aktor... <laughs> No to jest obsadzony w bardzo dziwnym świecie. Właśnie takim komiksowym. No i
Jest to przede wszystkim w formie animacji.
tak. Opowiada to o koniu aktorze, który e, miał swoje pięć minut w serialu e, Rozbrykani i po latach e, został, można powiedzieć, zapomniany i szuka atencji, można tak powiedzieć, ale no jest to dużo bardziej złożone, to trzeba właśnie obejrzeć ten serial, żeby e, wszystko zrozumieć. No i w serialu pojawiają się no, elementy, problemy w stylu alkoholizm albo osamotnienie, e, narkotyki i jeśli dobrze się wpatrzyć, no to też problemy współczesnego świata. Przynajmniej ja zauważyłam takie elementy. To zależy od tego, jak to ogląda i no jak bardzo się skupia na tej akcji. No więc tak, to jest chyba mniej więcej zarys fabuły. Mogę jeszcze powiedzieć, że tytułowy BoJack ma dużo właśnie, <laughs> jak Wiktoria już powiedziała wcześniej, demonów z przeszłości. Tutaj też
Ukradłaś mi powiedzonko.
<laughs> to jest chyba popularne.
Wychodzę. Ja się z wami żegnam.
Nie zostań, królik.
O, sorry, dobra.
Czeka na głaskanie. No ale to jest świetne określenie na tutaj też do tego bohatera, BoJacka. Um, <laughs> No, pożerają go te demony z przeszłości, jakieś traumatyczne sytuacje i to jest bardzo głęboka postać. Można jej nie lubić, można ją znienawidzić. Ja ją zrozumiałam i no, wszystko zależy od osoby oglądającej, odbierającej to wszystko, ale no, dla mnie jest to warte obejrzenia.
To wszystko?
Chyba tak, no też będę spoilerować, jak będę za dużo mówić.
Okej. Więc kochani, no to by było na tyle. Większość z tych seriali chyba jest dostępnych na Netflixie.
W Netflixie.
Big Little Lies jest tylko na H B O, więc no.
Moje dwa są dostępne na Netflixie.
No to u mnie jeden H B O, jeden Netflix. I to będzie chyba w ogóle nasz najkrótszy odcinek. Brawo, Julia! Udało nam się zmieścić w przeciągu...
O nie, ruszyłaś <laughs> telefonem.
O nie!
Będą szumy. Teraz co?
piętnaście, piętnaście minut. Myślałam, że zdążymy w piętnaście, ale będzie chyba trochę więcej z pożegnaniem, więc kochani, żegnamy się z wami. Koniecznie wejdźcie na naszego Instagrama. Yy, tak.
Będzie w opisie.
Podłoga, szczerze, podłoga, mówiąc bez polskich znaków.
Mówiąc,
Eee, więc
żegnamy się z wami. Gorąco ściskamy.
do zobaczenia wkrótce.
<laughs> Trzymajcie się.
Filmy będą pojawiać się regularnie i teraz, więc o to się postaramy.
Tak, o to się postaramy.
Eee, oki to pa. Trzymajcie się.
Trzymajcie się, pa pa.